Hej, witam wszystkich szefów, tutaj szef szefów Lookas w kolejnym odcinku naszych zmagań orcami, zielonoskórymi bydlakami. No i tak, stwierdziłem, że jestem w dupie <laughs> totalnej i trzeba coś zrobić, żeby z niej wyjść. Kurka. Strasznie dużo armii mają tutaj te krasnoludy w okolicy i coś mi znowu ta gra tnie jak cholera, nie wiem, o co chodzi. No i tu trzeba jakoś ratować tą naszą sytuację totalnie. I możemy dwojako to zrobić. Trzeba, mamy lekki zapas kasy, co prawda jesteśmy na minusie, na debecie. Ale moglibyśmy uratować tę sytuację na przykład grabieżami na tych ziemiach krasnoludzkich, po prostu zrobić sobie taki rajd po ich ziemiach. I zobaczymy, co wtedy nam tutaj to da. Co prawda też ryzykuję, że mi czarną grań wtedy przejmą, ewentualnie oblężą, a chociaż też nie do końca wtedy tak bym ryzykował, bo zawsze obrona czarnej grani jest łatwiejsza niż jej po... no, ee, niż jej zdobycie. W sumie tu mamy kopalnię czarnego żelaza. To tak zrobimy, tak zrobimy. Odpuścimy sobie tę ziemię. Skoro oni splądrowali moje ziemię, to ja lecę splądrować ich ziemię. <laughs> Przez co myślę, że uda mi się zdobyć taki zapas kasy, żeby zrekrutować za jakiś czas większą armię, tak? I wtedy pojechać po prostu na debecie na jakimś większym minusie i zobaczymy, jak to będzie. Ewentualnie, jeżeli stracę czarną grań, no to trudno, bywa i tak. Jej, blokada armii się udała. Wtedy sobie po prostu to zrestartuję i zobaczymy jakieś inne podejście, może będzie szczęśliwiej. Eee, może to lepiej zadziała. Tym bardziej, że wiem, że po prostu w Total Warach <laughs> czasem też bywa tak, że na początku wszyscy się na ciebie rzucają, a przy kolejnej rozgrywce gra się totalnie inaczej układa, inne są bit-, wyniki bitew i tak dalej, i tak dalej. Czasem po prostu nie ma się szczęścia. Widzę, że Uplaya zostawiłem otwartego. Misja przydzielam błyskotki kurdupli. Okej, tutaj muszę przejść armią, ale to tego i tak nie zrobię. Bo widzę, że coś mi strasznie haczy, nie wiem czemu. Dobra, tu jest jedno, powiem, tu jest Karak Azul. Karak Azul to jest duże miasto, z jakim garnizonem? Na szczęście nie za dużym, więc będziemy w stanie go zdobyć. O, to jest super, blokujmy mu tą armię cały czas. Więc za chwilę zdobędziemy to miasto za turę. No i clue to będzie po prostu łupić, łupić, plądrować. Oczywiście, że szpiega. A, to ma więcej niż jeden punkt. Dobra. No, trzeba to zrobić. Skoro ich armie są tutaj, to aż dwie, to wątpię, żeby gdzieś indziej miał ich aż trzy. A żeby miał gdzieś jeszcze trzecią armię, coś w ten deseń. Myślę, że teraz ruszy za mną, żeby mnie po prostu poatakować, bo z marszu na pewno nie zdobędzie mi czarnej grani. A jak zdobędzie, to kurka idzie restart.
Co to jest? Głąby? Czy migracja? Koszt werbunku, posłuszeństwo, rozwój, wszystkie prowincje. Posłuszeństwo plus trzy, trudno. Wynoście się, spadajcie na drzewo. Mniejsza szansa na bunty, dłużej to potrwa. Cel mamy przed nami. Kopalnia czarnego żelaza. Jesteś moja. I co my tu mamy? Kurczę, czy to może wynikać z trybu nagrywania, że mam inny? Okej, automat. Te łupy są kiepskie. O, ale za to plądrowanko jak najbardziej. Pierwsza klasa. Wybaczcie, że ten odcinek będzie mi trochę przyhaczał, ale po prostu nie wiem, czemu tak jest. Karak Azul, teraz się udamy od razu. Nie będziemy niszczyli tej osady, nie ma sensu, bo ona i tak już jest splądrowana w pełni, więc jej poziom jest zrzucony znowu do podstawy samej. Dzięki czemu my po prostu teraz pójdziemy gdzieś tam sobie, poatakujemy ich. Tutaj zrekrutuję za to czarnego orka jakiegoś. Czekać, ale może jakiegoś tańszego orka, albo goblina, herszt orków bezkompromisowy. Zresztą ten ma fajnego skilla, bezkompromisowy. Ten też, jako herszt byłby wyjebisty rozmiar aru, aru, aury. <laughs> Boże. Jest zwiększona. Tu znowu mamy dyscyplinę zwiększoną. A ten jest tani. Czemu jest tani? Bo jest brzydki, dobra, już został uszkodzony. No, ale weźmy tego Ugroka. Wsadzimy go do czarnej grani. I zrekrutujemy mu armię yy, jak najtańszą, czyli z tych goblinsów. Po prostu. Niech ją już zacznie rekrutować. W momencie, kiedy wrócimy, to najedziemy tej ziemi, stoczymy jakieś walki. A, no tak, ty. To ostrz... A, bo ja nie rozdałem tego po prostu. Nie rozdałeś, kretynie, tylko że kliknąłeś tutaj. Skrytobójca. Wyjebisty skill dostał. Kolejny raz zablokowaliśmy tą armię. Jestem ciekaw, czy oni ruszą, żeby mnie ścigać. Też specjalnie nie zajmuję tego, żeby właśnie mieć ten jeszcze ruch kolejny, tak? Żeby uciekać tymi moimi armiami. Żeby po prostu tą kasę pozbierać sobie z ich rozwiniętych prowincji.
Niż po prostu mieć te dwie armie i wtedy pójdziemy zniszczyć ich dwie armie. No, widzę, że chyba ruszyli właśnie za... Nie, to kto inny. Tutaj te księżycowe badziewia sobie się teleportnęły. No przecież bot też chyba ma jakieś tutaj limity kasy, tak mi się zdaje przynajmniej. Okej, też automat. O co chodzi? Wyrąbiście. Plądrowanie. Magiczna ochrona plus dwadzieścia procent. Sławne regimenty, kolejne. Dziwadła ośmiu szczytów. Okej, no to jak najbardziej możemy sobie posiadać takową tutaj brygadę u nas. Kolejną. Tych po prostu wyrąbiemy na ten moment. Z naszej armii. Nie mogę zrekrutować teraz? Aha, tryb garnizonu. A to czemu? Nie mam tych specjalnych jednostek? To nie rozumiem tego. Dobra, nieważne. Dobra, gdzie jest jakieś ich kolejne miasto? Żal. Da, tego miasta też nie widziałem. Czekajcie, splądrowałem Karak Azul, splądrowałem kopalnię. Gdzie jest szczyt Uras? Już nie pamiętam za bardzo, jak tutaj ta mapa wyglądała. Prowincję Kukę. Gdzieś, jak się tą dużą mapę patrzyło? O, właśnie tak. Szczyt Uras, tutaj. Czyli na południe. Czyli na południe musimy dalej zmierzać, okej. I ewentualnie wtedy zaczniemy też od południa z powrotem znowu przejmować te miasta. No, tu jest szczyt Uras, no to jak najbardziej. Przy okazji też naszego bohatera rozwiniemy już tak dość mocno. siedemset pięćdziesiąt, jak tutaj czarna grań się rozwija jak najbardziej. Posłuszeństwo większe, ale teraz w czarnej grani jeszcze możemy, który mamy kolejny, zwiększyć nasze przychody. Tak znacząco. Posłuszeństwo plus sześć za trzy tysiące. I byśmy mogli już też posiadać arenę walk, na której byśmy po prostu sprawdzali na co lepsze pomioty. Tylko że to już jest sporo kasy. Wydaje mi się, no ale trudno. To jest w końcu czarna grań, tam nie ma co oszczędzać. Nie, nie to miało być, nie to miało być, ale się pomyliłem. Let's get stabby, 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 stabby.
Więc trudno. Wiesz, ja myślę, że ta armia ruszy bardziej za mną w tym momencie. A my skoczymy, jeżeli tak, to potem tu i wrócimy się z powrotem jakoś. Tak, żeby nas po prostu nie przechwycili. Będziemy się starali uciekać po prostu. Znaczy, plądrować! Pod... Tak, żeby po prostu nas nie dogonili. Nie nazwajmy tego uciekajem, bo my przecież nie uciekamy. Co tam, typie, chcesz? Pokój mi dasz? No to czemu nie? Kurka, jak zwykle nie sprawdziłem, czy mi dadzą kasę za to. Ach. Mogłem to sprawdzić. Muszę też sprawdzić te czerwone kły, czy nie chciałyby pokoju może. To co robi złego? Oblężyli mi czarną grań? Nie, plądrowanie. Frakcja zniszczona, czarny jad, gdziekolwiek jest. Czyli co, plądrowanko im się załączyło na moich terytoriach. No to mi na razie nic nie da. Czarna grań, jeszcze dwie tury. No okej. Czekaj, bo jakbyśmy tu zmierzali... O, tu przejdźmy. Splądrujemy szczyt Uraz. I ruszymy dalej w drogę. Tu dwie tury. Szkoda, że nie ma tutaj czegoś takiego, jak było w poprzednich częściach, że jak po prostu bota nie stać na utrzymanie armii, to mu się armia rozwiązuje. To było bardzo fajne, a tutaj nie, nie zauważyłem, żeby coś takiego było. Bo ja nie wierzę, że te kilka prowincji daje mu możliwość utrzymania tych dwóch armii. Wiem, bo grałem takim czymś. Pa, taką nacją krasnoludów i wiem, <laughs> że mnie nie stać by było na takie dwie armie. Ledwo by mnie było stać na jedną, mając tyle prowincji jeszcze tak kiepsko rozwiniętych. Albo tak splądrowanych, jak ja to im właśnie robię. Dobra. Tak to wygląda. Znowu mnie splądrują. Okej. Ja im odpłacę pięknym za nadobne. Okej. Korona dowodzenia. <gasps> Ile kasy? <clears throat> Korona dowodzenia. Co to jest? Co to jest? Szkoda, że nie mamy orkowego banku, w którym bym mógł mieć procenty z tego, co posiadam. Niezłomny. A, to, nie, to coś źle skojarzyłem.
Przychody z łupienia osad, to jak najbardziej, to jest mi na ten, na ten moment na rękę. Złupiliśmy kolejną osadę, więc zmierzamy teraz zgodnie z naszym planem wycieczki do Diama... Dirngu... Nie umiem tego przeczytać, nieważne. Dobra, ci mnie tu plądrują.
I will not shame my clan.
Za jedną turę będziemy mieli większy przychód. I wtedy zrobimy tak, że zaczniemy tutaj ich... No znaczy, tutaj też są jacyś niemilcy.
I have no time for this.
Jak tutaj stoimy z dyplomacją? Jak tam czerwone orki? Znaczy krw. Boże, jak tu wszyscy są pociśnięci.
Go on then. Spit it out, but you better.
Chwila! A jestem tępą pałą. Nie, nie jestem tępą pałą, bo u nich to przecież przez budynki się to rozwija, dobra. <clears throat> A my dopiero je będziemy opracowywali. Tak jakoś czegoś mi brakowało w tej serii cały czas, wiecie? Naprawdę, cały czas się zastanawiam, co to, co to się nie dzieje? Czego nie mam? A tu proszę, kurka, gdzieś te badania naukowe. Jo, po prostu on będzie taki przekoksany. Ty po prostu będziesz brał, nie wiem, pięknisia na jednego strzała.
Start the war!
No tak, spoko. W sumie myślę, że teraz już możemy zacząć ła.
All right.
Czyli zbieranie tych goblinsów. I myślę, że jak poślemy gobliny na mięso armatnie plus naszą właściwą armię, to jak najbardziej będziemy w stanie pokonać krasnoludów.
I will not disgrace my ancestors.
Tym bardziej, że jeszcze ła teraz odpalimy sobie. Tą osadę przejmę sobie. Niech ona mi się potem zbuntuje, niech sobie ktoś to podbije. Widzę, że już dwie armie na mnie lecą. A to dobrze. Jak tam wygląda sprawa? sześćset trzydzieści pięć, okej. No tej misji tak bym nie wykonał.
Yeah. Violence.
Okej, kolejne miasto do zniszczenia.
Okej, cztery tysiące.
Let's find some scum.
No i jak widzicie, mamy już całkiem niezły zapas kasy. Myślę, że teraz możemy sobie też nawet pozwolić już na zrekrutowanie tutaj też do tych goblinów coś lepszego. Okej, możemy tutaj też mieć kolejny warsztat.
I'll crush them all.
Co byśmy tutaj mogli? Czarne orki? Nie, debeściaki orków. Duże obrażenia, wię większe i twardsze. <laughs> Fuck the logic. Nie, to naprawdę są dobre orki. Co za zatrute ataki, niska dyscyplina. Pancerz nie istnieje dla tych jednostek. Tu jest pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, atak zwarć trzydzieści osiem, tu dwadzieścia sześć, ale są zatrute ataki. A zatrute ataki, z tego co pamiętam, to e, ten. Straż przednia, słabe przebicie pancerza, niska dyscyplina. Chciałbym mieć te jednostki w sumie, ale
I suppose.
też może weźmy je sobie, bo może wiem, że mnie będą oblegali za jedną turę. Zobaczymy, jak to będzie, jak tu się to potoczy. Zablokujmy to, co jest dalej. O ile się uda. Poddany. Okej, wyjebiście udało się. Nękanie. Okej. No ale na razie to zróbmy. Tu szpiega. Wtedy mnie nie, oble nie oblegną dwie armie.
Ready.
I czekacie, tu ja chciałem. Mogę się albo ruszyć, albo zająć. Dużo się nie ruszy już chyba tą, tą armią. Dobra, zobaczymy, jak to będzie.
Let's get some.
Po prostu to zajmijmy.
Fine.
Dawaj kasę.
Here we go.
I ruszymy potem tutaj teraz w górę. Zobaczymy, co zrobią z Karak Acor, czy jak się tam nazywali. No, szybko, normalnie. Okej, jeszcze mi nie zajęli miasta, to jest najlepsze. Czyli dobudowałem tych łuczników, to jest bardzo ważne akurat. No a teraz będziemy musieli ruszyć na odsiecz naszemu miastu pięknemu. No, że tam na południu coś mają. Już te dwie armie mogą nam zagrozić, nawet jeżeli mamy tutaj tą armię, ale jak dojdzie nasza trzecia, tylko trzecia siła, no to oni już raczej szans nie mają. Tylko kwestia tego, jak ja szybko teraz tam dotrę. I mamy Ła, to jest najważniejsze. Ła wyślę. Mm, dobra, omen źle wróżą. Jakiś twój czyn rozgniewał bóstwa. Bogowie są kapryśni, być może z, z czasem ci wybaczą, a może lepiej przebłagać ich już teraz? Okej, złóżmy hołd.
Okej, okej. No i pytanie, gdzie ła wysłać? Myślę, że na... Może wyślimy tutaj do tych osad? Zobaczę, bo jeszcze tak w sumie nigdy nie robiłem, żeby wysłać ła. Nie wiem, czy będą przejmowały mi te os- czy ła będzie mi przejmowało osady, czy będzie mi je plądrowało. Dobra, myślę, że się tu ruszymy.
Ready for murdering.
Dobra, tutaj mamy już teraz też gobliny. Tysiąc. No dobra, to jeszcze mnie na nich też będzie stać. Oj, nie spowolniłem tego. Fuck. No to może mnie kosztować miasto ten błąd. Ja widzę, że krasnoludy też ładnie sobie radzą. Traktat pokojowy. Dobra. Wampiery, co chcecie? Traktat pokojowy, ale to ja mam im płacić. Dobra. Czyżby moja siła była już tak druzgocąca? Co, oblegli mi? No, oblegli, oblegli. No, za dwie tury ja tu dotrę. Jak to wygląda? Osada splądrowana, czarna grań, przełęcz śmierci. Okej. Okej, nasze ła zmierza tam, gdzie miało zmierzać.
This better involve
Shit, to my jesteśmy jeszcze tak daleko.
Move!
Dobra.
Don't think so.
Pytanie, czy mi się uda zrobić tak, żeby ich zaatakować?
Stop that!
Jak to wygląda? No, jak będziemy się bronili w mieście, to może mamy szansę. Może. <laughs> Na pewno na otwartym polu nie mamy tych szans. Na pewno mamy szansę, jeżeli dotrzemy tutaj armią dowodzoną przez Grimgola. Dobra, ale wydaje mi się, że skończę na razie ten dzisiejszy odcinek. Sorki, że taki krótki wyszedł, e, przepraszam za to bardzo. No ale coś ewidentnie mi po prostu gorzej komputer chodzi, nie wiem, przeresetuję go czy coś, zobaczymy jak to będzie. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie i widzimy się następnym razem. Hej!